Hej, witajcie. Hmm, kończy się weekend, jutro trzeba e, śmigać, działać. Ale podsumujmy, bo właściwie pogadajmy jeszcze chwilę w ramach niedzielnego ultrasa. Jak tam moje treningi? W końcu mam już prawie miesiąc z głowy i kiedy będę biegał w przyszłym tygodniu, mam nadzieję, to już będzie luty. Um, więc yy, tak dla samego siebie, żeby to trochę podsumować. Co najmniej kilka szans niewykorzystanych w tym miesiącu, jeżeli chodzi o dodatkowe bieganie albo w ogóle planowe bieganie a, i siłownię, więc pewnie łącznie można było z trzy, może cztery treningi więcej wsadzić. Ale z drugiej strony też jestem zadowolony, bo co najmniej, tak lekko licząc, jakieś dwa, może dwa i pół tysiąca metrów w górę zrobione, czy to na bieżni, czy to biegając w terenie, więc całkiem przyzwoicie. No i też masa ćwiczeń wzmacniających core i nogi, stabilizację i mobilizację, więc pracuję nad tym cały czas bardzo mocno, żeby no jak gdyby te tematy zadbać o nie. <laughs> Jednocześnie zadałem pytanie na grupie na Facebooku Ultra Running Polska, jakie sto kilometrów polecają najpierw jako pierwszy bieg tego typu. A, <laughs> no i to lawina odpowiedzi po prostu i, i oczywiście pewne, pewne biegi powtarzają się, a, powtarzają się częściej, niektóre tylko raz. Um, jeżeli chcesz, jeżeli biegasz szybko, to biegnij to, jeżeli wolno, to to i tak dalej. Ale z ciekawości zacząłem sobie dzisiaj e, przeglądać dwa takie biegi potencjalnie, które by mnie zainteresowały na pierwszą i na drugą połowę roku. I się trochę przeraziłem. <laughs> Limit czasowy na nie, który wynosi kilkanaście godzin albo wręcz dobę, a i ilość przewyższeń, gdzie teraz powiedzmy tam te dwa i pół do trzech tysięcy w tym roku będę robił, tam, pod, tam jest cztery, pięć, a nawet sześć tysięcy przewyższenia do zrobienia. A, i pojawił się taki strach bardzo konkretny związany z tym, jak ja mam to <laughs> zrobić. E, no ale ten rok pokaże, czy i jak mam się do tego przygotowywać, jak zdobędę, zdobędę dodatkową wiedzę i jak będę dalej szedł. I, no i mam nadzieję, że wytrwam i że to wszystko wytrzyma, że jednak ten mój niewystarczający trening jak gdyby wystarczy, żeby tym swoim tempem pokonać się i, i dać radę temu dystansowi. Bo najzwyczajniej w świecie, jak patrzę na to w tym momencie dalej, po prostu się boję. Nie boję się już pięćdziesięciu, nawet sześćdziesięciu kilometrów. siedemdziesiąt trochę mnie zastanawia w dalszym ciągu, to, które będę leciał w październiku, um, bo po prostu A, to jest dużo. <laughs> To już się zbliżamy tak powoli, może nie aż tak blisko, ale to jest tak maraton i, i ponad pół jeszcze, nie? I, i nawet więcej, prawda? Całkiem sporo wychodzi tego. Trzeba się będzie naprawdę przemieszczać i to przez dłuższy, dłuższy okres czasu. Więc y, boję się, ale powtarzam też sobie, że to jest taki zdrowy strach, który jest potrzebny, żeby okazać szacunek temu przedsięwzięciu, które się, e, które się podejmuje. Zastanawiam się, że w życiu ostatnio chyba mam jedną taką rzecz, której podobnie się boję, jeżeli chodzi o to coś, co chciałbym osiągnąć, zrobić. I zastanawiam się, czy to jest dobry prognostyk, czy to pokazuje, że w takim razie podejdę w przemyślany sposób i w taki właśnie jak do biegów systematyczny, żeby to wszystko zbudować i, i żeby poszło. Oby, oby. Plan na ten tydzień? A, zresztą w ogóle na luty. Skomplikowany, bo mam e, troszkę wyjazdów, więc to zawsze komplikuje. Więc będę starał się łapać miejscówki, w których będzie siłownia, żeby chociaż robić te przewyższenia. Mm, I chciałbym chyba zwiększyć tą ilość, bo teraz robię średnio pół godziny, trzydzieści pięć minut, co mi daje jakieś trzy kilometry. Mm, czyli dwanaście minut na kilometr i na kilometrze wchodzę sto pięćdziesiąt metrów w górę, prawda? Czyli tam łącznie do czterystu pięćdziesięciu metrów się zbliżam. Chciałbym to przedłużyć do czterdziestu, może do czterdziestu pięciu minut, oprócz, a potem dopiero robić ćwiczenia. To wtedy dałoby mi być może nawet cztery kilometry i mówilibyśmy prawie o sześciuset metrach. Ale muszę też powiedzieć, że czuję chyba trochę tę intensywność treningów styczniowych, więc dlatego też po prostu ostatni kilka, ostatnio biegłem w czwartek, zrobiłem sobie trochę odpoczynku, bo jednak mam jakieś takie obciążenie, czuję w kościach, szczególnie tej słabszej nogi. I to coś dziwnego, nie kolano, ale gdzieś, gdzieś po prostu zmęczenie. Miejmy nadzieję, że to wszystko przejdzie i że, i że w tygodniu e, już wrócę. Zresztą no jutro się przekonam, bo jutro będę na siłowni. Póki co tyle od niedzielnego Ultrasa. Trzymajcie się, do zobaczenia.